Odkąd mieszkałam ponad półtora roku na południowym Synaju w Egipcie, zakochałam się we wszystkich meze, czyli humusie, babaganoush, to jest pasta z pieczonego bakłażana, lub egipskiej wersji musaki, czyli takiej pasty z bakłażana z pomidorami i chili. I w naszej nowej książce Karolina Odnowa, która już szesnastego kwietnia na rynku, pokazaliśmy taką nietypową i nieznaną w Polsce pastę z Syrii, która nazywa się muhammara.
Pasta z papryki, z natki pietruszki i z orzechów. I to też jest orzechów włoskich, które zawierają bardzo dużo nienasyconych kwasów tłuszczowych, głównie z grupy omega trzy, więc jeśli użyjemy oliwy z oliwek, która z kolei zawiera omega sześć, no to uzupełnimy i będzie cały komplet nienasyconych kwasów tłuszczowych.
Orzechów włoskich. Pasta jest naprawdę niesamowita, bo połączenie pieczonej papryki z nieprażonymi orzechami włoskimi, nie prażymy ich specjalnie, żeby nie zabić właśnie tych kwasów omega trzy i nie przekształcić ich w tłuszcze trans. Wychodzi naprawdę niesamowicie, jest lekko słodka, kremowa, doskonale komponuje się też na, z innymi yy, dipami.
Z innymi meze, z hummusem, z musaką, z babaganoush czy z sosem na bazie tahiny, więc do tego kawałek jakiegoś, jakiejś dobrej jakości pieczywa i mamy bardzo fajny
Tak, super pasuje też do pieczonych warzyw, na przykład do ziemniaków albo do marchewki. Fantastycznie sprawdza się z surowymi warzywami, więc gorąco polecamy.